Pulmonologia to dziedzina medycyny zajmująca się układem oddechowym od nosa aż po płuca. W czasach pandemii COVID-19 rola pulmonologów stała się kluczowa. Ale czym dokładnie się zajmują? Układ oddechowy odpowiada za wymianę gazową, dostarczanie tlenu i usuwanie dwutlenku węgla. Choroby, które go dotykają, to między innymi astma, przewlekła obturacyjna choroba płuc, gruźlica, zapalenie płuc czy rak płuca. Objawy mogą być niepozorne: kaszel, duszność, świszczący oddech, ale mogą oznaczać poważny problem. Pulmonolog korzysta z narzędzi takich jak RTG, tomografia, spirometria, bronchoskopia czy gazometria, aby postawić trafną diagnozę. Leczenie to nie tylko farmakoterapia, ale także rehabilitacja oddechowa, tlenoterapia, a czasem interwencje chirurgiczne. Nie można zapominać o chorobach rzadkich takich jak sarkoidoza czy idiopatyczne włóknienie płuc oraz o pulmonologii dziecięcej. Dzieci także chorują na astmę, mukowiscydozę czy infekcje wirusowe. Pandemia uwypukliła znaczenie pulmonologii w leczeniu pacjentów z ARDS czy powikłaniami po COVID-19. Nowoczesna pulmonologia korzysta z telemedycyny, immunoterapii, sztucznej inteligencji i smart inhalatorów. A co z profilaktyką? Rzucenie palenia, szczepienia i aktywność fizyczna to klucz. Pulmonologia to przyszłość medycyny, reaguje na zmiany klimatyczne, zanieczyszczenia i nowe wirusy. Dzięki innowacjom i edukacji lekarzy oddychamy z większą nadzieją.